Cześć, teraz przejdziemy się windami mi w blokach przy ulicy Mazowiecka dwadzieścia A, dwadzieścia osiem C, trzydzieści A i trzydzieści cztery chyba tam jeszcze jest B. Zapraszam. Jesteśmy na Mazowieckiej dwadzieścia A. Mamy Zremba po modernizacji przez Elszyka. Falownik. Cześć. O, to ciekawe jest. O, szósta. Oświetlenie kolejne. Tak się to prezentuje. O, takie fajne niebieskie podświetlenie guzika, ale wyświetlacz taki od Otisa. Taki jakby jest. Przejdziemy się tym zrębem dwa razy, bo zawsze tak robię, jak jest mało pięter. Jeszcze raz na szóste. Jeszcze raz na szóste pojedziemy. Ja sobie od razu już zero kliknę. Fajna osiedlówka. Ale taka zmodernizowana. Teraz się udamy do, na Mazowiecką dwadzieścia osiem C, albo nie wiem, jak to tam idzie po kolei, ale chyba, chyba w ten sposób. I wracamy na zero. To jest w Sopocie. Nie wiem, czy się, mam nadzieję, że się nie pomyliłem z Gdańskiem, bo bardzo często w Gdańsku nagrywam, no i nagrywałem, no i się mogę, prze-, niestety się mogę pomylić zawsze. Zero. Idziemy dalej. Jesteśmy na Mazowieckiej dwadzieścia osiem C. Mamy my zręba zmodernizowanego. Piąte. Oryginał. Tym razem nagrywam to trzeci raz, bo niestety coś się z ostrością dzieje tutaj, nie wiem, o co chodzi. Coś mi tutaj ostrość psuje w tym zrębie.
Zielony na podświetlenie guzika ma ten guzik, więc to jest dużym plusem, nawet taki unikat jest. Cześć. No to fajnie nawet, nie? Oświetlenie. Fajnie, że tutaj Zremb oryginalne takie jakby jest. Jeszcze raz na piąte. Panel jednorzędowy oczywiście na pięć pięter. Nie ma podanego roku budowy. No niestety muszę to piąty, trzeci raz nagrywać, bo coś ostrość mi muli w tym zrębie, gubi. Nie wiem, co się dzieje. Ale teraz chyba jest już dobrze. Dobra. Wracamy już na zero. Dobra, teraz chyba już najlepiej będzie. Nie wiem, co jest grane. Mi się wydaje, że po prostu coś słabo, sła, słaby sygnał, sygnał tutaj jest w tym zrębie chyba. Ale dobra, już mi się dobrze nagrało w końcu, więc już może tak być. Tak to jest, niestety muszę poprawiać nieraz. Dobra, to idziemy dalej. Jesteśmy na Mazowieckiej trzydzieści A. Mamy zręba. Zręba zmodernizowanego przez Elszyka. Piąte. Jedziemy. Podobny trochę do tych zrębów na Słowackiego. W ogóle. Na Słowackiego. Podobne, strasznie. No chyba musiał wyjść niestety. Ktoś mi się może dosiąść. Dobra, wejdę, bo chyba ktoś będzie windę zwoływał chyba. Zobaczmy. No niestety ktoś zwołał windę. Tutaj macie jeszcze widoki. No niestety, no musiałem wyjść. Ktoś windę zwoływał. Dobra, zaraz wracam. Już Zremb jedzie. Nie ma nikogo. Dobra. Wracamy na zero. Tutaj oświetlenia macie. Mogę wam pokazać. Cześć. Dosłownie to jest taki sam... O nie. Bez powodu mi się na drugim zatrzymała. No też się chyba przejdziemy jeszcze drugi raz. O ile mi się nikt na zero nie dosiądzie. Ale może trochę wyżej. Dobra. Pojedziemy sobie jeszcze wyżej na trzecie. No niestety. Tam ludzie, dużo ludzi się tu, tu chodzi, a mimo że to jest pięciopiętrowiec. To są dane. A nie, to jest instrukcja. Dobra, trzecia.
No jeszcze na zero pojedziemy. Wyświetlacz. To samo co na Mazowieckiej dwadzieścia A. To samo dosłownie, to samo. Jesteśmy na Mazowieckiej trzydzieści dwa D, mamy Zremba zmodernizowanego. Zapomniałem wspomnieć, że jeszcze jest blok trzydzieści dwa D. O, tu już kolejny oryginał. Ale na zewnątrz ma guzik taki slajdowski. Więc w pełni oryginalny to nie jest. Cześć. Piąte. Panel oryginalny z tym też z podświetleniem. Oby nikt nie stał, zobaczymy. Piąte jeszcze raz. Każdy przejazd dwa razy będzie, bo tutaj mało pięter, więc żeby był odcinek dłuższy, to każdy przejazd będzie dwa razy. Tu nie ma podanego roku budowy, chyba że tutaj jest, jest. A nie, nie ma, niestety. Nie wiem, kiedy będzie przegląd pracy technicznej, więc mam nadzieję, że nie jest zagrożony, bo w sumie może być zagrożony niestety. Jesteśmy na Mazowieckiej trzydzieści cztery A. Mamy Zremba zmodernizowanego przez Elszyka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i to będzie już na tyle, jeśli chodzi o ten film. Tu już do szóstego, nie do piątego. Więc się przejedziemy dwa razy. Cześć.
Tu oświetlenia. To samo co na Mazowieckiej dwadzieścia A i trzydzieści A. Takie niebieskie podświetlenia jak w Otisie podobnie. Tylko że na Mazowieckiej trzydzieści A mi się bez powodu zatrzymała na drugim. Nie, chyba ktoś czeka. Nie. Falownik ona już ma niestety. Wyświetlacz od Otisa. Minus ogromny. A podobne są na Słowackiego w Gdańsku. Tyle powiem. Dzięki za oglądanie tego filmu. Cześć.